Ósma. Czas na fryzjera. Pogoda jest masakryczna. A chciałem sobie tak fajnie płatki nasypać. No dobra. No nic. Słuchajcie widzowie, zakupy zrobione, kupiłem sobie buty, Damian sobie kupił czapę, <laughs> ale bardzo brzydka.
<laughs> Bardzo ładna.
Więc ogólnie polecamy tylko i wyłącznie Disco Style, a Reczy kupił sobie żarcie, słuchajcie, lecimy do Krakowa, słuchajcie, na meetupa, nie no, e, po co, po co lecimy?
Nagrywać. Jedziemy nagrywać.
Nagrywać, słuchajcie, jedziemy utwory. Tym razem, słuchajcie, e, również bagno, coś tam już zaczniemy sobie jakiś zarys zrobić. W ogóle, słuchajcie, do października wydajemy trzy utwory bagno, bądź dwa, słuchajcie, a od października będzie taki koks w ogóle wjedzie na rejony, że to będzie, słuchajcie, w ogóle cicho.
Ale to będzie tak. To i tak. Te, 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 i tyle. Już nie mogę więcej powiedzieć, bo...
Ale słuchajcie, w październiku zrobimy coś, czego chyba jeszcze nikt nie zrobił w ogóle z, z, gatun z gatunku muzyki rozrywkowej.
Nie. No to na pewno nikt nie zrobił.
To na pewno nie. Słuchajcie, mamy dla was coś takiego mega grubego. To będzie związane ogólnie z dużą ilością osób, z dużą ilością artystów. E, no planujemy, słuchajcie, a naprawdę rozwalimy system. Tymczasem uciekamy, jedziemy, słuchajcie. Jedziemy do Krakowa. Teraz prowadzisz ty, byku. Teraz prowadzi Damian, no bo ja będę nagrywał vlogmasa. <laughs> Dojechaliśmy, słuchajcie, do Wojtiego, czyli do fabryki tak zwanej hitów. I już, słuchajcie, za sekundę do niego, słuchajcie, wchodzimy z buta.
To takie, tak, tak zwanego Chopina yy, disco polo.
Rozpęd weź, i wbijasz, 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 dawaj. Para, pa, para, pa, parara. Okej. Z Nazarą bista para i to mnie mega jara, to nie jest żadna siara, gdy miłość się rozpala, zmysły gdzieś odleciały. Czujemy, że latamy, meta jest gdzieś daleko, miłości zróbmy rekord. Ty, ja też nie mam. Ani ja mam! Jak ja wziąłem? Jak ja mam, stary?
No.
Ty, ja mam, bo ja zawsze... Ja, stary, nigdy nie brałem tej saszety. Nigdy.
Co za gość?
A stary mam. Mam, stary.
Nie mam.
Mam. Jaki jestem? Mam!
A, to całe szczęście.
Stary! Jaki ja w ogóle jestem kot? Jak ja w życiu tego nie brałem.
No to całe szczęście, kurwa.
Czemu? Ale bez dzisiaj sobie mówię, dzisiaj sobie wezmę, nie? Ale akcja.
No, to był przypał.
Ale akcja, ty. Głośniej! Głośniej! Głośniej!
Szybciej!
Szybciej!
Bierz się!
Głośniej, dawaj. Najgłośniej!
Robimy pociąg!
Para, pa, pa, dawaj! Jedziemy!
Daj głośniej!
Najgłośniej, no najgłośniej! Wow! Dobra, w drugą stronę! Pa, para, para, pa, pa. Nie wierzyłem wróżbom, czarny kot to żaden pech. Pech czy pech, nie wierzyłem wróżbom, ale to spotkało mnie. Gdy tuliłem ciebie pierwszy raz, zawirował nagle cały świat i poczułem, że wyruszamy w rejs, wyruszamy morze i pociąg do gwiazd, co to?
Pociąg do nieba!
Tu, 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 tu. Gorący wiatr dziś niesie nas. Właśnie skończyliśmy.
Siema. Po koncercie?
Siema. Siemano.
Cały raz, bo nie mam dzisiaj energii.
Jak to nie masz?
Siema.
A gdzie grzyba zgubiliście?
Wy rozebraliście się, ja nie. Siema, siema, siema.
Siemano.
Siema, to tak siedźmy samotnie z tyłu.
Siema. Fajny kolor.
Stary, my tu pociąg robimy, nadzieję, wszystko.
Tak? Czemu Co robicie? Wszystko.
Sam se, po, sam se pociąg, kurwa.
Pociąg!
Się jakoś tam na energetyzować, kurwa.
Energetyzować. Co ty musisz?
Dawaj go! Dobra, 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 wystarczy, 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 ale
Wziąłem ci zboże, kurwa.
Bierz jednego, ja biorę drugiego, dawaj go.
jestem, jestem tak zmęczony.
Łapę, bierzemy go. Bierzemy go. Wynosimy go. Za płot.
Jak ten, jak ten koncert ma tak wyglądać, to ja
A tak gol?
No ma. Ma zdjęcie ty.
My jak się widzimy, to zawsze on ma...
Co on robi? Uzależniłaś mnie, moja blondyno, zaliczyć z tobą chcę. Spacer i kino, dziś pociągają mnie twoje warkocze. Hej, za tobą pędzą wszystkie złote karoce. Uzależniłaś mnie, moja blondyno, zaliczyć z tobą chcę. Spacer i kino, dziś pociągają mnie twoje warkocze. Hej, za tobą pędzą wszystkie złote karoce. Ej! Nocą na spontanie, z butami po dywanie. Dopiero szósta, a my ziomek mamy dobrą banię. My mamy dance, dance, ty mała lej, lej. I nie mów nie, nie, bo dziś bawimy się. Kąt rozwarty, ten zespół mordo nie jest na żarty. My jemy dużo i śpimy mało. Halo, many, co tu się dzieje? Rzucam wersami, jak mi zawieje, to nie są za darmo to i nawet ocet słodki.
Tylko małe
Ja, ja, ja. Nocą na spontanie, z butami po dywanie. Dopiero szósta, a my ziomek mamy dobrą banię. My mamy dance, dance, ty mała lej, lej. I nie mów nie, nie, bo dziś bawimy się. Fajnie. Dobra.
Wygląda mega strasznie.
Opuszczony. Restauracja McDonald's. Ja.
Restauracja nieczynna, wow.
Patrzcie. Wy tego nie wiecie.
Dobry kurczaku burgera poproszę.
Cicho bądź. Uważaj na dach, żebyś nie...
Kurde, się przestraszyłem tych taśm.
Ja to wszystkiego się boję, stary. Uważaj!
Jest
<laughs>
Ja pierdzielę. Może się podpiszemy, masz markera?
Nie, ale creepy ostro. Ale creepy tu jest, stary. Patrz w ogóle tam co się świeci. Jak niebo się świeci. Co?
Ja to tak talent mam.
Nie oddalaj się tak ode mnie.
To chodź.
Co?
Dlaczego nie idziemy?
Bo ja się boję, gadamy. Nie boisz się?
No, samemu się boję.
Poszukajmy rzeczy, które są tutaj w miarę istotne. E, nie wiem, odpaliłem sobie live'a, żeby w razie czego. Jak coś. Co tu jest?
Ja się boję zajrzeć.
Tutaj proszę bardzo, są jakieś, jakieś przejścia. Siemano. Słuchajcie, live typu urbex. Eee, w ogóle czujcie, że taką, takim olejem, nie?
No, trzeba, trzeba uważać na ten, bo żeby nic nie spadło z dachu.
Takim olejem, patrzcie. Widzowie piszą mi, pamiętaj, kocham cię. Uważaj tam, uważamy starczy na siebie oczywiście. Tutaj w dzień jechaliśmy. I to by było fajnie w dzień nagrać, nie? Bo wtedy jakby, ale tutaj macie teraz klimat. Tylko na... Napisane? Tylko na... Cicho. Cicho.
No nie, no nie strasz.
Ja to się cykam, stary. Ja to się obsrałem na maksa. Ja pitole. Jakiegoś TikToka trzeba nagrać, ty tutaj. Z tego miejsca na sto procent. Czy w sumie ja sobie wytnę z filmu chyba. Z tego tak naprawdę. O kur... Cicho. Tu macie łazienki. Ale nie wejdziesz, nie spojrzysz się w lustro w łazience. Nie masz psychy.
To jest lustro?
Jest lustro. Ale nie masz psychy się na to spojrzeć. Spojrzysz się w lustro? Masz psychę? Spojrzyj się w lustro. Masz psychę? Dawaj, patrz się w lustro.
Nie.
<laughs>
Ale ty nie odchodź, chodź tu.
Ja się boję. Się boję, stary.
Ale to tu jest ręka wciśnięta.
Co?
Ręka tam jest wciśnięta.
Co jest odciśnięte?
Ręka.
Gdzie? O ja pierdzielę. O stary. Ale mam ciary, pierdzielę. Dobra, stary, ja mam, mamy materiał, nie. Co to? Nie, ja się bez kitu, stary, sram, nie?